Witam z tej strony Joypada Maxim 1980. Dzisiaj z cyklu 15-minutówek pokażę Wam grę, którą też dosłownie przed momentem dostałem.
It's up to you, Mason. It's all up to you.
Call of Duty Black Ops. Co my tutaj możemy zrobić? Jak tutaj widzicie, mamy opcje, mamy tryb zombie, multiplayer albo kampanię. Jako że jest to 15-minutówka w solo, to tutaj pokażę Wam tylko pobieżnie. Tutaj widzę zombie, możemy tutaj przez PlayStation Network, możemy na zielonym ekranie, czyli typowo kanapowy koop, impreza LAN lub solo. Tu jeżeli chodzi o zombie, mamy 3 plansze na dzień dobry. Dobra, ale to olejmy. Zacznijmy tutaj kampanię. Mamy tutaj nową grę. Na zwykłym poziomie trudności zagrajmy.
Wake up. Wake up.
Także zobaczmy, jak to wygląda.
Where am I?
Mamy demko, możemy pominąć te
Where's Reznov?
You will answer our questions.
demko.
Do you understand?
Who the hell are you?
That's not important.
Dobra.
What's important is who you are. What's your name?
Zobaczmy je całe. Na początku mogliśmy je pominąć.
You.
Where were you born?
Kiss my ass!
Tutaj ktoś nas razi prądem.
Your name is Alex Mason. You were born in Fairbanks, Alaska. In 1961, you served in a CIA assassination team known as Operation 40. Is that correct?
Dobra, udało mi się skipnąć.
No.
Do not fuck with me, Mason! I know when you're lying. 61, Bay of Pigs. What happened?
We all got killed.
There's no use lying, Mason. We know you were in the Alex Woods in Bowman.
No dość fajnie to demko zrobione.
What?
Skipnijmy. Zobaczmy, jak wygląda sama gra. Sam jestem ciekawy, bo mam zaległości, tak jak widzicie.
The police are gonna be here soon.
Wszystkie Call of Duty poprzechodziłem.
Let's make this quick.
Black Opsa nie miałem tutaj możliwości zagrać wcześniej. Także na pewno to nadrobię. Na pewno będzie wideo recenzja tego tytułu.
Long enough, Carlos.
A jak na razie taki luźny gameplay z początku gry.
You know Bowman, right? Carlos. This is Mason. What's up, Carlos? So you got what we need?
Tutaj widzę, mamy twardzieli.
He will be in here. The plantation. My old plantation. Our attack on the airfield should distract them enough to get you inside.
Tam jakaś chica tańczy w tle.
What about the evac?
You will have transport waiting for you. Just be there.
Dobra.
Excellent. We got company.
Saquen los papeles. Ahora.
Sagilo papeles. No już widzę, mamy wrogów, a my tutaj będziemy walić ściemę.
¡Cámbiate aquí, puta capitalista!
Chica puta tutaj ją nazwał.
¿De dónde tú eres? I said, where are you from?
Speak Cool Woods. Wait.
Talking to you!
No i kuku. I mamy pierwszy taki samouczek. Dość fajnie to zrobione. Skrypty bo skrypty, jak w Call of Duty. Ale daje radę.
Occupants leaving their vehicles armed with shotguns. Bowman, Carlos, lay down covering fire. We fight our way through the streets.
Mi się podobają akurat skrypty, jeżeli chodzi o singla w Call of Duty.
Mason.
I zasuwamy. Tutaj oczywiście nas uczą wszystkiego. O, przyjechał jakiś nowy zajebisty wóz. Niestety nie możemy tutaj zabić ich osobiście, ale samochód <laughs> wycelować i rozpieprzyć tutaj da się. Możemy używać granatnika, czyli jak to w Call of Duty. Dobra, olejmy ten granatnik. Przebijajmy się normalnie. O, fuck, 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 fuck. Użyjmy granatnika na tym drugim samochodzie.
This way, into the alley.
Dobra, i zasuwamy. No zaraz mi się padnie, jak tak będę Rambo 7 udawał.
Contact!
Wchodzimy do samochodu. No i prowadzimy klimatycznego Merola.
Están armados hasta los dientes!
Zrobiliśmy kuku.
Get the fuck out of our way!
No, możemy sterować tym pojazdem. Swoją drogą możemy ruszać kierownicą, ale tak naprawdę nie widzę, żeby tutaj ten samochód
He's fading away. Mason, you escaped from the police. The BMP took your gun.
jakoś na boki skręcał, także skrypty, skrypty.
We're loose again. Do it again. We have no choice.
Ale tak mówię, nie przeszkadza to, wprowadza tutaj w ten filmowy klimat. Dobra. Jak widzicie, graficznie o wiele lepiej to wygląda od Call of Duty 2. Modern Warfare 2 znaczy się.
There's a signal. Now!
Animacyjnie fajnie. Anty-aliasing też daje radę. Chodź tutaj. Te obiekty takie trochę kanciate, no ale nie czepiajmy się, to są tylko pierdołki.
Mason, grab that rope. Let's go!
Zasuwamy. Nasi robią kuku strażnikom.
Nice front. Keep it tight.
Mason, take him out.
No i pokazujemy mu, jak się kablówkę zakłada.
Perfect. We're all focused on the enemy. Convoy ahead. Do not engage.
Dobra, nasz ziomek otwiera drzwi.
Sit tight. Let him pass.
Mamy pozwolić im przejść. Jeżeli chodzi o ten patrol, no i przedzieramy się gdzieś wyżej. Ja się cieszę, bo będę miał w co grać.
Bowman, left flank.
Choć za dużo trochę tych gier w tej chwili mam do poprzechodzenia, ale powoli, powoli, lepiej za dużo niż za mało.
Registrado! Te escucho! He's dead.
No, jeszcze u góry.
Move quickly! This way, up the stairs. Got it. Castro's paranoid.
Oczywiście nam się tutaj energia odnawia, jeżeli trochę odpoczniemy, także standardowo jak w nowych FPS-ach, nie musimy zbierać żadnych apteczek ani nic.
We've had to get hit for 3 years. Today's the day we succeed.
No niestety musimy czekać tutaj, aż nam ziomek otworzy drzwi prawdopodobnie. Sami nie przejdziemy, czyli skrypty, skrypty, skrypty. Ja sprawdzałem teraz przed momentem, czy jest jakieś autocelowanie. Trochę jest, ale nie jest to takie jakieś mocne, albo mi się wydaje. Dobra. Ja tutaj streeta pokazuję. Dobra, skończmy się tutaj bawić, bo gram jak lama. W tej chwili zajmuję się innymi rzeczami niż grą. Wszystkim innym niż grą. Dobra. Czekamy, aż znowu nas wpuści ziomeczek.
Inside, go! Bowman, take the roof. Any trouble, give us a yell. Got it. Mason, on me. We search room to room till we find Castro.
No i przedzieramy się przez to pomieszczenie. Ale przynajmniej tutaj nasze ziomki ściągają te cele. Czyli nie robią za takie mega tło, z tego co tutaj widzę. O fuck, to był przeciwnik. Ja tutaj poleciałem do przodu.
Sixes, they're dropping all over the place.
Sit tight, we'll be done in 5. Target should be up ahead.
Roger.
Dobra. Co my tutaj dalej mamy? Czekamy na otwarcie drzwi znowu.
We ain't got time to waste.
Let's do it.
Chyba wszyscy.
Bowman, this is empty. We're moving on.
Better make it fast. B-26s are about to begin their bombing run.
Target should be up ahead. Get inside. Get in position.
To fajnie to jest zrobione, nie powiem. Znowu musimy wykonać pedalską akcję, czyli poklepać gościa po ramieniu.
Ready to make history?
Puta madre. I robimy kuku. Bardzo fajny skrypcik. O, pani też nie jest nam przyjazna. Ja myślałem, że ona z wdzięczności położy się z nami do tego łóżka.
He uses a human shield and she still protects him?
Ale niestety. Trudno.
Supporters are fanatical in their devotion to
Bowman, the target is down.
The word from Carlos isn't good. They're barely holding out. They got half the Cuban army down here. And those B-26s ain't hitting anything. Moving to the main hallway.
Tak mówię, ja się cieszę, bo ja na pewno będę tą grę przechodził. Ja zawsze lubiłem Call of Duty.
Bowman, right away.
Roger that.
A ja wychodzę z tej zasady, że nie zawsze muszę grać w nowości, bo tak naprawdę czasami opłaca się poczekać i kupić daną grę jako używka o kilka dyszek ładnych taniej. Tym bardziej, jeżeli mamy w co grać. Także podejrzewam, że tak samo będzie u mnie z Call of Duty 3, Modern Warfare 3. Też nie będę brał tej gry na samym początku, tylko odczekam. Tak samo z Battlefieldem trójką. Nie mam wielkiego ciśnienia na nowości. A po co wydawać dwie stówy, jak za jakiś czas będę mógł tą grę dostać za jakieś tam powiedzmy 70-80 zł.
Get down!
To tak mówię, staram się tutaj
Get down here! This ain't good!
nie ulegać temu hype'owi, nie oglądać tych multum filmików. Jakiś tam pojazd.
Carlos is
Widzę. Ale split. Żebyśmy nie padli. Bo ja tutaj tak sobie... Dobra, zmieńmy na ten 16 z powrotem.
Come over the east wall.
You think I'd let you down a wolf? My men will cover your escape.
Mam wrażenie, że tutaj ilość tych strzałów, które dostałem, to w dwójce, że już dawno bym padł.
BTR!
O, chyba jednak będziemy musieli użyć. Gdzie, czemu nie chce nam pokazać tutaj? Pokazuje nam ciężki karabin. O, jest. RPG.
Now, hurry, my friend!
God bless you, Carlos.
O, ale się pośpieszyłem.
This way, into the sugar field.
Zrobili to za mnie. Czyli fajnie, bo nie jesteśmy tak naprawdę od wszystkiego my. Nasi ziomkowie widać, że też tutaj grają. Nie jest to tak, że jak my czegoś nie zrobimy, to nie jest zrobione. Chyba że się mylę, bo tak jak mówię, gram pierwszy raz.
There's the airfield. Let's hope Carlos secured that evac. He ain't let us down yet. The rebels are getting their asses kicked. Better get down there. Hook up.
No i oglądamy tutaj lotnisko. Dobra, zjeżdżamy po linie.
Go!
Good. The door's falling apart. You need to get out of here.
You secure our transport?
The plane is ready, but we'll be torn to pieces on
O, ale fajnie odleciał.
Target at a time, brother. We're leaving!
Latający ludzie.
Move it! Run!
Zapierniczamy sprintem. Dawaj, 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 Heniek, dawaj. O, jakiś granat mnie ogłuszył, ale żyjemy. No i wsiadamy do grubej Berty. No i mamy celowniczkowy tutaj pierwszy element. Chroń samolot przed zniszczeniami. Przegrzewa nam się jakoś ten karabin czy coś? Czy możemy sobie tak trzymać do nieskończoności? Ja będę trzymał, zobaczymy. No chyba sobie mogę trzymać. Czyli la cucaracha, la cucaracha. Możemy sobie trzymać. Trochę głupio. Nie powiem. Dobra, ja się z wami żegnam, bo filmik się kończy. Trzymajcie się, na razie, hej.